Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł do świątyni i nauczał, przystąpili do Niego arcykapłani i starsi ludu, pytając: jakim prawem to czynisz i kto ci dał tę władzę? Jezus im odpowiedział: ja też zadam wam jedno pytanie. Jeśli odpowiecie mi na nie, i ja powiem wam, jakim prawem to czynię. Skąd pochodził chrzest Janowy? Z nieba czy od ludzi? Oni zastanawiali się między sobą. Jeśli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlaczego więc nie uwierzyliście mu? A jeśli powiemy od ludzi, to boimy się tłumu, bo wszyscy uważają Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi: nie wiemy. On również im odpowiedział: zatem ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Czy często zadajesz sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego postąpiłem tak, a nie inaczej? Dlaczego zrobiłem coś w taki, a nie inny sposób? Dlaczego to powiedziałem? I tak dalej. Jeśli z czystym sumieniem zadasz sobie to pytanie, to pytanie dlaczego, to otworzy się przed tobą ogromna furtka, która zaprowadzi cię do zmiany. Zmiany myśli, postępowań, czynów. Jeśli tylko z konsekwencją będziesz powtarzać sobie to pytanie i odpowiadać na nie, ono cię zaprowadzi bardzo daleko. Błogosławionego dnia z Panem Bogiem.